Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Spora podwyżka za odbiór odpadów dla mieszkańców gminy Kępno. W poniedziałek podczas sesji radni większością głosów przyjęli nowe stawki. Niestety prawdopodobnie za pół roku wzrosną one jeszcze bardziej, a w planach są już nowe taryfy opłat za wodę. Nowe ceny za odbiór śmieci obowiązywać będą od pierwszego września. Za jednego mieszkańca zapłacimy teraz osiemnaście złotych miesięcznie. Do tej pory było to jedenaście złotych. W przypadku, gdy odpady nie będą selektywnie gromadzone, trzeba będzie zapłacić czterdzieści złotych miesięcznie. Włodarze miasta podkreślają, że uchwalając stawki, wzięto pod uwagę w szczególności koszty transportu odbioru odpadów.
Biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki oraz to, jak w ostatnim okresie wzrosły ceny zarówno transportu odpadów, które przypomnę Państwu, że jeszcze do niedawna wynosiły w naszej gminie miesięczny koszt transportu odpadów to było sto dziewięć tysięcy złotych. Obecnie po przetargu w drugiej połowie, czyli od lipca, koszt miesięczny samego transportu i odbioru odpadów od mieszkańców to dwieście sześć tysięcy, czyli blisko sto procent więcej. Na to wpływ mają czynniki, które są od nas w większości niezależne. Wzrost płacy minimalnej, wzrost kosztów paliwa, to, że na rynku praktycznie w tym sektorze nie ma konkurencji, powoduje to, że koszty odbioru odpadów rosną. Przypominam Państwu, jak Państwo pamiętacie, analizę systemu gospodarki odpadami, że koszt odbioru odpadów od mieszkańców to blisko czterdzieści pięć procent kosztów całego systemu. Pozostałe pięćdziesiąt procent to koszty zagospodarowania odpadów, czyli tak zwane koszty, które ponosimy na bramie. Od dwa tysiące szesnastego roku, czyli od momentu, kiedy uchwalana była poprzednia stawka, cena za odpady mokre, czyli te niesegregowane, których mamy najwięcej, wzrosła z dwustu pięćdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu złotych za tonę. Cena zagospodarowania szkła wzrosła ze, z kwoty złoty dwanaście za tonę do dziesięciu złotych i ośmiu groszy za tonę. Cena za zmieszane odpady opakowaniowe, czyli te tak zwane suche, wzrosła z czterdziestu złotych i dwudziestu czterech groszy do dwustu pięciu złotych i dwudziestu groszy. Są to naprawdę bardzo duże podwyżki, a biorąc pod uwagę fakt, że ten system zgodnie z ustawą ma się samofinansować, zgodnie z zasadą, że to zanieczyszczający płaci, to niestety koszty działania tego systemu muszą zostać przerzucone na mieszkańców. Z kalkulacji kosztów, które gmina Kępno przy tych stawkach, które Państwu przedstawiłem, musi ponieść jeszcze do końca roku, wynika, że stawka za odpady segregowane od mieszkańca powinna u nas wynosić na dzień dzisiejszy osiemnaście złotych. Nikt nie lubi, nikt nie lubi podwyżek, szczególnie tak dużych, natomiast niestety ten system zgodnie z ustawą sam się musi finansować. Ani gmina nie może z tego czerpać dochodów dodatkowych, które przeznaczy na inne cele niż te, o których właśnie mówiłem, ani też nie może do tego systemu dopłacać.
Warto wspomnieć, że przetarg, który został ogłoszony, wygrała firma Peter, która jako jedyna w nim wystartowała. Kontrakt obowiązywać będzie przez pół roku. Właśnie to była największą kością niezgody w debacie poprzedzającej głosowanie.
Wzrost z jedenastu złotych na osiemnaście złotych jest efektem szeregu błędów popełnionych. No i teraz jak gdyby analizując wprost uzasadnienie do uchwały, wzrost kosztów odbierania i transportu odpadów. Owszem, natomiast tak jak już wcześniej na komisjach tutaj wspominałem, przetarg, który został ogłoszony, został ogłoszony na sześć miesięcy, na sześć miesięcy. Który przedsiębiorca jest w stanie wystartować w takim przetargu? Panie burmistrzu, pan po prostu zlikwidował konkurencję na terenie gminy Kępno na tak krótki okres, ogłaszając ten przetarg. Druga sprawa, jeżeli chodzi o drugą część składową całych kosztów, czyli tak zwana stawka na bramie. Otóż wzrosty, które tutaj są przewidziane, moim zdaniem, co zresztą wielokrotnie podczas komisji tutaj rozmawialiśmy i co analizowaliśmy, jest to efekt szeregu zaniechań już pięcioletnich, zaniechań inwestycyjno-organizacyjnych na terenie zakładu, które doprowadziły do tego, że na dzisiaj tylko dziesięć procent odpadów, które są zbierane z terenu gminy Kępno, podlega jakimkolwiek recyklingu. Szanowni Państwo, to jest dziesięć procent. Wyposażono nas w zakład za sto, przeszło sto milionów złotych zostało w ten zakład wpompowane na przestrzeni ostatnich ośmiu czy dziesięciu lat. I my w tej chwili dziesięć procent jesteśmy w stanie przetwarzać. Rękami łatwiej byłoby, większe uzyski byśmy uzyskali niż co w tej chwili jest zaprezentowane. Uważam po prostu, że jest to efekt zaniechań i złej polityki prowadzonej, począwszy tutaj od gminy Kępno.
Panie radny, proszę wskazać jeden samorząd w promieniu stu do stu pięćdziesięciu kilometrów od Kępna, Gdzie było więcej niż jedna firma do przetargu się zgłosiła. To panu nie sto kilometrów, niech pan pokaże w odległości stu pięćdziesięciu kilometrów od Kępna choć jeden samorząd, gdzie się zgłosiła jedna, więcej niż jedna firma do przetargu. Powiem panu odwrotnie, są samorządy, gdzie się w ogóle firmy nie zgłaszają. Proszę poczytać trochę i zainteresować się, zejść z poziomu kampanii wyborczej na rozwiązywanie rzeczywistych problemów samorządu miasta i gminy Kępno. Proszę wskazać choć jeden samorząd, gdzie się w promieniu stu pięćdziesięciu kilometrów od Kępna, gdzie się zgłosiło więcej niż jedna firma. To była jest jedna uwaga. Zakład kosztował nie sto milionów złotych, panie radny. Jako wiceburmistrz obowiązuje też pana, były wiceburmistrz obowiązuje też pana rzetelna informacja dla mieszkańców. Kosztował po przetargu sześćdziesiąt trzy, a wartość kosztorysowa to osiemdziesiąt dwa. Takie są rzeczywiste kwoty Zakładu Zagospodarowania Odpadów, panie radny. W dwa tysiące czternastym roku otwartego. Inwestycje, które są prowadzone i są, i które są planowane do realizacji, są dopiero planowane do realizacji czy są w toku, więc nie można mówić o wartości wpompowanych już stu milionów złotych, jak cytując pana, w Zakład Zagospodarowania Odpadów. W dwa tysiące czternastym roku ten zakład, mogliśmy o nim decydować. Dzisiaj w Radzie Nadzorczej mamy tylko, w trzyosobowej Radzie Nadzorczej mamy jednego przedstawiciela, nie trzech. Mamy nie dziewięćdziesiąt cztery procent udziałów, tylko trzydzieści cztery procent udziałów. Musimy rozmawiać, negocjować, uzgadniać z udziałowcami pozostałymi. dziesięć procent przetwarzanych odpadów już jest sprzedawanych. Wie pan, to jest dzisiaj i sukces, i porażka tego zakładu. Sukces, że aż dziesięć procent, a porażka, że tylko dziesięć procent. Ale chyba lepiej jest, że jest aż dziesięć procent w sytuacji, gdy jeszcze dwa czy trzy lata temu cementownie płaciły za przyjmowanie odpadów w takiej instalacji jak Z Z do Olszowa, a dzisiaj tym samym cementowniom to zakład musi zapłacić za przyjęcie tych odpadów. I to jest ten zakład też to musiał wkalkulować tak zwaną stawkę na bramie za przyjęcie tony odpadów. Mówiliśmy o tym wielokrotnie na posiedzeniach komisji. I pamiętam, jak mówiliśmy na posiedzeniach komisji, że ogłaszamy przetarg tylko na pół roku, żeby utrzymać do końca tego roku system segregacji zbiórki odpadów na trzy frakcje. Mówiliśmy o tym, panie radny. Trzeba to wyraźnie powiedzieć. Mówiliśmy o tym na komisjach, że chcemy utrzymać na trzy lata, bo na pięć frakcji chcemy się przygotować od nowego roku i ogłosić to dłużej. Mówiliśmy o trzech frakcjach. Nie ma błędów, szanowny panie, popełnionych. Są rzetelne wyliczenia, jest dążenie do racjonalizacji kosztów. Oczywiście pan będzie mówił inaczej. Ma to pan do tego pełne prawo. Tylko prosiłbym o rzetelność w informowaniu mieszkańców o tym, jak jest. I o tym, o czym dyskutowaliśmy również na komisjach. Dyskutowaliśmy, że utrzymujemy do końca roku system zbiórki odpadów na trzy frakcje. I tego jest tą konsekwencją, był ogłoszony przetarg na pół roku. Wiceburmistrz powiedział, czy ogłosiliśmy na trzy i pół roku, też się zgłosiła jedna firma. Na pół roku pierwszy przetarg unieważniliśmy, bo zgłosiła się tylko jedna firma.
W drugim przetargu została firma wybrana. Być może, jak będzie pięć frakcji, jak będziemy ten przetarg ogłaszać, będzie sytuacja za kilka miesięcy inna. A dzisiaj nie mamy monopolu jednej firmy w Kępnie, o czym pan może nie wiedzieć, ale przypominam panu, że jest, jest druga firma zarejestrowana, która prowadzi działalność, zbiera odpady.
Okazuje się, że prawdopodobnie za pół roku mieszkańcy gminy Kępno zapłacą jeszcze więcej za odbiór odpadów, gdyż trzeba będzie ogłosić kolejny przetarg. Dojdą dwie nowe frakcje, a dodatkowo ustawa, którą przyjął Sejm czwartego lipca, zdaniem radnych doprowadzi do rozszczelnienia systemu gospodarki, a w konsekwencji do znacznego podniesienia cen za odpady. W tej sprawie Rada Miasta wystosowała apel do parlamentarzystów o zmianę tej ustawy.
W ostatniej chwili wywrócono dobrze przygotowany projekt ustawy, wyłączając z systemu nieruchomości niezamieszkałe, czyli wspomniane ogródki działkowe, cmentarze, firmy. To ma się odbywać poza systemem gminnym. Więc, a gdzie te odpady będą trafiać? I jak one będą kodowane, jeżeli ta sama firma będzie wywoziła nasze odpady komunalne i ta sama firma będzie wywoziła od, odpady od cmentarzy, z ogródków działkowych, od sklepów, firm, na które my nie będziemy mieć wpływu, jak one będą kodowane. I to jest bardzo trudny problem, że to wszystko może spaść tak naprawdę na rachunek gminy.
Ale zgodzi się pan, panie burmistrzu, że istnieje takie zagrożenie, że te stawki za pół roku mogą być jeszcze wyższe?
Istnieje, zgadzam się z tym, istnieje takie zagrożenie, bo je, jeżeli już dzisiaj wiemy, panie redaktorze, że stawka najniższego wynagrodzenia od pierwszego stycznia będzie bodajże o dwieście czy dwieście pięćdziesiąt złotych podniesiona w górę, to to już jest, nie wiemy co do końca, wiemy, że energia elektryczna na pewno pójdzie w górę, a ona ma bezpośredni wpływ na koszty funkcjonowania systemu, co z ceną paliwa i paroma innymi czynnikami. Opłata, opłata marszałkowska, którą, którą będzie jest obowiązek jej opłacania od każdej tony składowanych odpadów, wiemy, że od stycznia będzie o sto złotych większa niż jest obecnie. To są czynniki, na które my nie mamy wpływu, ale które w opłacie śmieciowej opłacie musimy wkalkulowywać.
Niestety wygląda na to, że wyższe stawki za śmieci to nie jedyny problem, który uderzy po kieszeni mieszkańców gminy Kępno. Zdrożeje także woda i ścieki, i to znacznie.
Taryfy wodno-kanalizacyjne w samorządzie kępińskim nie były zmieniane już od dziesięciu lat.
Dlatego właśnie pytam, czy one pójdą w górę.
Pewnie tak wiem, że spół, tak, spółka Wodociągi pracuje, Kępińskie pracuje nad nowymi taryfami, ale to dzisiaj nowe taryfy opiniuje i decyduje o ich wielkości instytucja pod nazwą Wody Polskie. Należy założyć, że no ten rok nie jest rokiem, czasem popularnym, nie, nie nadchodzi czas łatwych decyzji. Ale to nie tylko samorządu kępińskiego, to dotyczy samorządów generalnie w naszym kraju.